Znalazłem to, co będzie mnie wyróżniało. I to bardzo dobrze. Już nie będę Was przepraszał za mój wygląd. Zostanę pierwszym w Polsce wideorecenzentem zombie.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, Tomek Dobosz z GambitTV z tej strony. Witam Was w kolejnej wideo recenzji. Dzisiaj nie będę recenzował nic, co za chwilę ukaże się na Wspieram To, aby pomóc Wam w decyzji. Chociaż zrecenzuję grę, która dzięki platformie Wspieram To została wydana. Ale tak jak mówię, została już wydana i to nie tak, że została ufundowana i niedługo się pojawi, ale już się pojawiła, trafiła do ludzi w ogóle. Tą grą jest Kacper Ryx i Król Żebraków krakowskiego wydawnictwa Jama. A autorami tejże gry są Daniel Budacz, Piotr Krzystek i Łukasz Wrona. A wydawnictwo Jama podrzuciło mi tę grę do recenzji, za co bardzo serdecznie dziękuję. A jak twierdzi pudełko, jest to łotrzykowska gra planszowa. A jeżeli nazwisko Kacper Ryx wam coś mówi, to jest to całkiem możliwe, ponieważ gra powstała na, na bazie cyklu powieściowego Mariusza Wollnego o królewskim inwestygatorze, który nazywa się Kacper Ryx. Jest to taki detektyw, ówże Kacper Ryx, ale nie żaden detektyw teraźniejszy, ale gościu, który sobie działał w Krakowie w szesnastym wieku, więc lata tysiąc pięćset coś tam. Ja niestety książki, książek o Kacprze Ryksie nie czytałem, więc jakby nie odniosę się do tego, co, co gra prezentuje sobą w odniesieniu do literatury. Jedyne, co można powiedzieć, to to, że w grze, pomimo tego, iż mamy tutaj nazwisko głównego bohatera literackiego, w grze nie wcielamy się w Kacpra, a jedynie w jakiś tam kolesi, bandziorów, łotrów i w ogóle szumowin z ówczesnego, z ówczesnego Krakowa. Jak gra wygląda, jak się w nią gra, za chwilę wam powiem. Zastanawiam się tylko jedno, dlaczego ten koleś z szesnastowiecznego Krakowa, który jest na okładce, wygląda jak krasnolud z dowolnej literatury fantasy. Hmm. Kacper Ryx rozgrywa się na takiej oto pięknej mapie Krakowa. Na tej mapie mamy zaznaczonych dziesięć dystryktów, w których będą poruszać się gracze. Nie wszystkie, <coughs> nie wszystkie dystrykty, wybaczcie, będą dostępne w każdej grze. Kacper Ryx i Król Żebraków ma dwa główne tryby rozgrywki. Tryb dwuosobowy, tak zwany pojedynek, w którym dostępnych jest sześć sześć tutaj obszarów. Oraz tryb e, Wojna Gildii, <clears throat> w którym może grać od trzech do pięciu osób. I tam są, jest dostępnych osiem obszarów dla trzech i czterech graczy oraz dziesięć obszarów, czyli cała plansza dla, dla pięciu graczy. Ja najpierw pozwolę sobie Wam powiedzieć co nieco o trybie Wojna Gildii, potem króciutko słów kilka o, słów kilka o pojedynku. W Kacprze Ryksie, jak już mówiłem, gracze nie wcielają się w głównego bohatera książki, a jedynie w hersztów krakowskiego półświadka przestępczego, niejakiego pasera, Francuzika, swojaka, maestro czy też rajfurkę. Dostają oni takie pionki. Tutaj mam jedną uwagę. Czarny pionek pasera z czarną postacią na środku to jest według mnie słaby pomysł, ale to taka kwestia <clears throat> estetyczna. I gracze będą tutaj starali się zyskać dominację nad poszczególnymi obszarami Krakowa, ponieważ chodzi o to, aby zdobyć jak najwięcej punktów miru, najlepiej trzydzieści, bo to kończy grę od razu zwycięstwem osoby, która zebrała trzydzieści punktów. Aby kontrolować obszary, gracze będą musieli zdobywać, zdobywać kontrolę nad różnymi miejscami, które w tych obszarach są. Oczywiście głównie chodzi o karczmy, gospody, które tutaj się znajdują. Gracze będą otrzymywali takie kafelki dla przypomnienia, co ta gospoda robi. Natomiast na planszy będą ustawiali swoje pioneczki na odpowiednim miejscu, aby podkreślić swoją kontrolę. A jak e, będą łapali tę kontrolę? No oczywiście nie będą biegać sami, będą wysyłać swoich bandziorów e, różnych wszelakich, aby te bandziory no, walczyły o dominację w karczmach i generalnie robiły zło wszelakie. To wszystko ma doprowadzić graczy do zdobycia jak największej liczby punktów zwycięstwa. A jak dokładnie? Już Wam mówię. Słuchajcie, w trakcie gry w każdej turze wyróżniamy cztery fazy. Pierwsza faza jest taką typowo fazą przygotowawczą, w której gracze zbierają dochód ze swoich karczm, w której gracze dobierają karty z akcji specjalnych i tak dalej, i tak dalej.
gdzie ustala się kolejność. No, generalnie tak zwana faza gospodarcza jest typową fazą, która wprowadza graczy w kolejną rundę. Ale już dalej robi się dużo, dużo ciekawiej, ponieważ druga faza, czyli faza akcji, opiera się na no, dwóch bardzo fajnych, bardzo ciekawych połączonych mechanizmach. Są to mechanizmy punktów akcji. Tutaj widoczny taki tor po tej stronie, po mojej lewej, oraz kart akcji dostępnych dla, dla graczy. Są to karty akcji podstawowych. Takie karty są cztery, ale akcji jest osiem, ponieważ każda z tych kart jest dwustronna. Na czym polega ta ciekawostka? Po pierwsze, ten tor od zera do dziesięciu mówi nam, w jakiej kolejności gracze wykonują akcję. Akcję wykonuje ten gracz, który jest najbliżej miejsca z numerem zero w danym momencie. Jeżeli dwóch graczy jest na tym samym polu, to zaczyna ten, który jest jakby na wierzchu. I gracz wykonuje swoją akcję, wykonuje to, co tam ma do zrobienia, płacąc za co punktami akcji i idzie sobie swoim pioneczkiem do przodu. No i jak sobie tam pójdzie, no to następną akcję wykonuje gościu, który jest znowu najbliżej zera. I co ciekawe, jeżeli dobrze pomyślimy, to możemy wykonać dwie, trzy akcje nawet zanim następny gracz będzie mógł cokolwiek zrobić. Bardzo sympatyczna rzecz, bardzo fajnie pomyślana. Jedyny jakby zarzut do tego elementu, który mam, to fakt, że przy grze dla pięciu, dla czterech, dla pięciu graczy można nieźle sobie poczekać czasami na własną kolejkę, jeżeli wyskoczymy za bardzo do przodu. I gracze, a gracze, którzy są za nami, będą robili jakieś tam swoje dosyć tanie akcje, więc zanim my zagramy znowu, może się okazać, że mija nawet z dziesięć akcji w sumie innych graczy. Troszkę to jest takie męczące. No dobra, ale wróćmy do czterech podstawowych akcji, właściwie ośmiu. Mamy cztery karty. Na każdej z tych kart są akcje. Tutaj widzimy ruch, werbunek, żebry i burdę. Mamy opis, co dana akcja robi. Gracz może akcję wykonać. Po wykonaniu akcji płaci tyloma punktami, czyli tutaj na przykład o zero, tak widzicie, ruch. I jakby nie przesuwam się, mogę wykonać kolejną akcję, jeżeli jestem ostatni. Werbunek, żebry i burda to już są dwa, trzy punkty akcji. Następnie, kiedy gracz wykona swoją akcję podstawową, przekręca kartę.
Po drugiej stronie karty jest inna akcja. Jest ruch, był, był ruch, jest handel, był werbunek, jest przekupstwo, były żebry, jest kradzież, była burda, jest zabójstwo. Tym samym nie da się wykonać dwa razy z rzędu tej samej akcji, tak? Po wykonaniu akcji akcja przestaje być dla nas dostępna. Dostępna staje się akcja, która była po drugiej stronie. No i tak musimy odpowiednio planować. Oczywiście jest taka specjalna możliwość, że nie trzeba wykonywać akcji, można po prostu stwierdzić, dobra, nie będę się ruszał, bo jest mi to niepotrzebne, ale będę chciał mm, pohandlować. Odwracam sobie tylko tą kartę, za co płacę, nie wykonuję ruchu, ale jestem gotowy za chwilę do handlu. Te dwa mechanizmy splecione ze sobą są, muszę przyznać, całkiem, całkiem sympatyczne. W trakcie rozgrywki gracze, wykorzystując akcje, swoje akcje podstawowe, czy też akcje ze specjalnej talii akcji specjalnych. <clears throat> Specjalna talia akcji specjalnych, to jest super powiedziane. Nieważne. <laughs> Wykorzystując te akcje, będą poruszali swoimi hersztami, swoimi zbirami po planszy w jednym głównym celu, aby kontrolować karczmy. Kontrola karczm jest kluczowa w zasadzie w Kacpru, w Kacprze Ryksie. Matko, jak to się odmienia. Ponieważ kto kontroluje karczmę, ten kontroluje obszar, na którym ta karczma stoi. A te dwa fakty mają olbrzymie znaczenie dla rozgrywki. Po pierwsze, każda kontrolowana karczma daje odpowiednie profity w fazie gospodarczej. Daje graczowi żywą gotówkę, która no, jak zwykle jest potrzebna w tego typu grach, aby uruchamiać co po niektóre akcje, aby kupować na przykład kompanów. Są tutaj specjalne karty kompanów, które wspomagają graczy. To raz. Dwa, każda karczma ma, pozwala graczowi na dociąganie w fazie gospodarczej tychże kart akcji specjalnych. Im więcej kart mamy, tym więcej takich kart można mieć. Dodatkowo każda karczma ma również tak zwany limit zbirów. Ten limit zbirów pozwala na dokładanie w fazie gospodarczej zbirów na planszę, jeżeli zdarzyłoby się tak smutno, że w trakcie poprzedniej tury ktoś nam zbirów powybijał i mamy ich mniej niż wynika z limitu naszych karczm. Więc każda karczma sama z siebie przynosi niesamowite profity graczowi, ale tak jak powiedziałem, kontrola karczmy to kontrola obszaru, a kontrola obszaru przekłada się bardzo często na żywe punkty zwycięstwa, ponieważ chcemy wygrać w tej grze, zbierając trzydzieści lub więcej punktów zwycięstwa w trakcie rozgrywki, aby być pewnym swego. I w tym celu będziemy starali się wypełniać zadania ukryte na tych kartach. Każdy z graczy będzie miał trzy takie karty zadań, które będzie mógł wypełniać, wymieniać, dociągać i tak dalej, i tak dalej. Większość, znaczy większość, no spora część kart zadań wiąże się z kontrolą obszarów. Na przykład, co my tutaj mamy? Kontroluj kwartał rzeźniczy oraz garbary. Jeżeli w fazie zadań, to jest trzecia faza każdej tury, gracz posiadający tę kartę kontroluje, kontroluje, co to miało być? Kwartał rzeźniczy, to jest tutaj, oraz garbary. Gdzie były garbary? Ła, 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 tutaj. To pokazuje tę kartę i otrzyma pięć punktów. Albo co my tutaj mamy? Posiadaj co najmniej po jednym zbirze we wszystkich czterech kwartałach, czyli tutaj w tych czterech miejscach. Jeżeli bym miał, to jeden punkcik leci na moje konto. A tutaj festyn. Odrzuć dukaty. Za każde odrzucone pięć dukatów dostaniesz punkt zwycięstwa, ale nie więcej niż trzy punkty. I tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, kontrola karczm, kontrola obszarów mm, pośrednio bądź bezpośrednio przekłada się na wykonywanie zadań i otrzymywanie z tego tytułu punktów. Co więc zrobić, aby przejmować kontrolę nad tymi karczmami? No nie wystarczy tam być, tak? Bardzo często będziemy, będzie się w tej grze walczyć o karczmy, walczyć o różne miejsca. I walka jest dość prosta. <clears throat> Odpalana jest zwykle kartą burdy bądź inną kartą specjalną. I kiedy gracz A, na przykład gracz zielony, będzie atakował karczmę, powiedzmy karczmę żółtą, no to liczy swoje kostki, tak? Jest atakującym, dostaje powiedzmy dwie kostki za swojego herszta, po jednej kostce za każdego zbira, którego tu posiada, to są razem cztery kostki. Gracz żółty dostaje jedną kostkę za zbira oraz dwie kostki za to, że ma karczmę, której broni.
Gdyby tutaj były żetony innych graczy, to ci gracze mogliby się opowiedzieć po jednej ze stron albo w ogóle stać na rogu i nic nie robić. Na przykład czarny powiedziałby, dobra, ja pomogę żółtemu bronić. Bum, kolejna kosteczka za zbira. A czerwony powie, dobra, ja mam to w nosie, popatrzę, jak się lejecie. No i mamy, tak? Atakujący ma cztery kostki, broniący cztery i rzucamy. Pach, pach. No i teraz sprawdzamy liczbę sukcesów, czyli cztery, pięć, sześć. cztery, pięć, sześć to, tak jak powiedziałem, sukcesy. Nie dość, że te sukcesy pozwalają nam ranić zbirów i, i tych hersztów, to jeszcze one odpowiadają za wynik walki. Jeżeli atakujący ma równą lub większą liczbę sukcesów niż obrońcy, no to wygrał i w tym momencie zostaje zamieniona własność karczmy. Gdyby było odwrotnie, gdyby atak, obrońca miał więcej, to nic się nie dzieje, karczma zostaje w jego rękach. I tak właśnie będziemy zdobywać, zdobywać karczmy. W trakcie walki oczywiście można zagrywać też karty specjalne, aby przechylić szalę na swoją korzyść. Na przykład można zagrać kuszę, która wynik trzy na kostkach traktuje jako sukces, albo można, co tu jeszcze mamy, takiego znowu mam kuszę, albo można, nie, to też nie. <laughs> O, mamy garłacz, który daje dodatkową kostkę, jeżeli się atakuje, albo dwie, kiedy się bronimy i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo duża część tej gry, chodzenie po planszy i odbijanie karczm z cudzych rąk. Wszystko po to, aby zdobyć trzydzieści punktów, albo aby przygotować się do jak najlepszej, e, mieć jak najlepszą pozycję, kiedy gra zakończy się w drugi sposób, czyli kiedy zetkną się na tym specjalnym torze u góry dwa żetony. Żeton czasu, który co turę idzie do przodu, oraz specjalny żeton inwestygacji. Co to za żeton? Już mówię. Otóż w trakcie gry e, gracze będą otrzymywać karty inwestygacji. Te karty będą zbierane z różnych powodów. To będą złe rzuty kością, głównie złe rzuty kością w trakcie ataku, bądź w trakcie akcji złodziei, kradzieży, czy też zamachu. Te karty gracze będą ciągnąć i zakryte układać przy sobie.
Aby w końcu w fazie inwestygacji, to jest czwarta, ostatnia faza każdej tury, gracze będą po kolei odkrywać karty inwestygacji i te karty rozpatrywać. I słuchajcie, są tutaj oczywiście karty w tej talii, na których nic się nie dzieje. Jest spokój, tak? Nic złego się nie stało. Ale część, spora część tych kart będzie graczy kopała w tyłek, będzie im zabierała zbirów, będzie im zabierała karczmy, będzie im zabierała dukaty i będzie straszliwie, straszliwie przeszkadzała im w realizacji planów. Co gorsza, większość kart będzie miała, znaczy wszystkie karty mają tutaj pewien numerek, od minus jeden do dwóch. Ten numerek mówi o tym, w jaki sposób należy przesunąć ten tutaj znacznik inwestygacji. Jeżeli jest zero, nie robimy z nim nic. Jeżeli jest minus jeden, cofamy. Jeżeli jest jeden, idziemy o jedno pole do przodu. Jeżeli jest dwa, to idziemy o dwa pola do przodu. Jeżeli na koniec fazy inwestygacji, w trakcie fazy inwestygacji zdarzy się tak, że te dwa znaczniki się spotkają, czyli znacznik tu czasu i znacznik inwestygacji, to gra kończy się w tej turze. Na koniec tej fazy inwestygacji gra się kończy i podliczamy punkty. Wtedy oczywiście mają znaczenie karczmy dodatkowo, mają znaczenie kontrolowane przez nas miejsca magiczne, dukaty i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się podlicza i kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa. Niby fajny mechanizm, ale mój problem polega na tym, z tym mechanizmem, że karty inwestygacji są na tyle złośliwym narzędziem, że gra w cztery w pięć osób przy mocnym wykorzystaniu tych kart potrafi skończyć się w drugiej turze. W drugiej turze, kiedy tutaj mamy tak gdzieś znacznik czasu, ten znacznik inwestygacji potrafi przewędrować aż tutaj i zakończyć grę. Czujecie to? To jest jakaś masakra. Zwłaszcza jeżeli gramy wariant z Kacperem Ryxem, który w niektórych miejscach potrafi podwajać liczbę kart inwestygacji, które się ciągnie i dawać te karty od tak za nic. To, to jest kiepskie. To jest bardzo kiepskie moim zdaniem. Gra się zaczyna, gra się jeszcze dobrze nie rozwinie i gra się już kończy, bo tak. Bo po prostu tak. Okej, można mówić, nie używajcie akcji, które, które robią nam karty inwestygacji, nie używajcie burt, nie walczcie o karczmy. No to po co grać w Kacpra Ryxa? Ja się pytam, po co? No właśnie.
No i to jest mniej więcej e, Wojna Gildii. Szybciutko tylko powiem o e, pojedynku. W pojedynku używamy sześciu tych obszarów, gramy w dwie osoby i tutaj nie liczą się punkty, nie ma w ogóle tego toru. Tutaj liczą się specjalne karty zadań dla trybu pojedynek. One nie dają punktów, one po prostu są. I tutaj kwestia jest tego, że kto pierwszy zrealizuje cztery zadania, ten wygrywa. Bardzo sympatyczny, bardzo fajny tryb. Jakie tu są zadania? Już mówię. Na przykład posiadaj sześć kart akcji specjalnych, albo ma, posiadaj ośmiu zbirów, albo co tutaj jest. Dokonaj udanej kradzieży lub zabójstwa z wynikiem sześć na kostce w dzielnicy, w której znajduje się Kacper Ryx. No to oczywiście trzeba grać e, wariant z Kacperem Ryxem, żeby to zadanie było w ogóle w grze. Odrzuć dziesięć dukatów i tak dalej, i tak dalej. Cztery zadania wykonane, gra wygrana. I tak oto pokrótce e, wygląda, wygląda Kacper Ryx. Słuchajcie, zanim przejdę do mojej oceny, która po raz pierwszy będzie potrójna. Dlaczego potrójna, to za chwilę się dowiecie. Zanim przejdę do mojej oceny, kilka spraw. Po pierwsze, instrukcja. Instrukcja może nie jest fatalna, ale jest kiepsko napisana moim zdaniem. Dużo w niej niedopowiedzeń, dużo w niej miejsc, w których twórcy stwierdzili, że oni wiedzą oczywiście, jak to powinno wyglądać i dla nich jest to oczywiste, więc dla wszystkich innych również oczywiste być powinno, a nie do końca takie jest. Instrukcje są po to, żeby jak chłop krowie na rowie wytłumaczyć graczom, jak ma przebiegać runda, jak mają przebiegać fazy, co ma się stać po rzucie kośćmi, co, gdzie, kiedy ma kto wziąć. Ta instrukcja w niektórych miejscach tego niestety nie ma i, i, za to, i za to dla mnie jest spory, spory minus. Co do reszty, no cóż, jeżeli obejrzeliście ten materiał, to powinniście wiedzieć i nie zasnęliście, tak? To powinniście wiedzieć, co tu mi się mniej więcej podoba, co mi się nie podoba. Więc przejdźmy od razu do mojej oceny. Jak powiedziałem, trzystopniowa. Stopień pierwszy to standardowe pytanie, czy żałowałbym pieniędzy wydanych na tę grę, gdybym sam sobie ją kupił. W sklepach znalazłem ją w, znalazłem ją w bardzo stałej cenie sto siedemdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt coś. I patrząc na to, co jest w środku, stwierdzam, że no to jest standardowa taka chyba cena dla tego typu gier, z tego typu elementami. No bo mamy tutaj mnóstwo żetonów, e, mamy trochę drewienek, większych, mniejszych, e, mamy jakieś kafelki, Mamy ponad sto pięćdziesiąt kart, tylko jeżeli chodzi o te karty, to szkoda, że one są takie cienkie i bardzo łatwo się wyginają i są dość, mm, e, dość łatwe do uszkodzenia. E, także sto siedemdziesiąt złotych, no to jest taka cena, ech, którą wydając na tę grę jakby dostajemy, dostajemy z powrotem w, w tym, co jest w środku, tak? Te kosteczki małe dla mnie są rewelacyjne, naprawdę mi się straszliwie, straszliwie podobają. Więc w zasadzie nie żałowałbym tych stu siedemdziesięciu złotych, chociaż wolałbym, żeby to było, nie wiem, dziesięć dwadzieścia złotych tańsze. Teraz druga część składowa mojej oceny to jest moja B G G-owa ocena. Bo tak, moja B G G-owa ocena, i tu miałem duży, duży, duży problem z Kacprem <clears throat> i wahałem się i myślałem i biłem z myślami i w końcu stanęło na pięć i pół. pięć i pół, bo z jednej strony ja gdzieś czuję, że Kacper Ryx to jest dobra gra, ale z drugiej strony ona mnie straszliwie nudziła i, i była taką grą niemal idealnie nijaką. Niemal idealnie szybką do zapomnienia. I było tylko kilka perełek, które spowodowały, że to nie jest piątka, a właśnie pięć i pół. To jest na przykład właśnie ten tor punktów akcji, gdzie osoba, która jest najdalej, wykonuje, wykonuje swoją akcję, płaci za nią i jeżeli może, to wykonuje dalej. To są te dwustronne właśnie karty akcji podstawowych, gdzie mamy cztery karty wyłożone i mamy dostęp <clears throat> do tego, co jest na wierzchu, a jeżeli odwrócimy po wykonaniu akcji, to mamy dostęp do kolejnej akcji. Także to są te takie perełki. Karty inwestygacji, chociaż ich jakby ogólny, mm, ogólna rzecz, którą potrafiły zrobić, wkurza, to jednak same karty inwestygacji e, fajnie wpisują się w klimat i, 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 są, i są dosyć ciekawe. Natomiast jako całokształt, e, tak jak mówię, Kacper Ryx to po prostu kolejna gra planszowa, w której walczymy o jakieś punkty na planszy, które pozwolą nam wykonać zadania i zdobyć punkty zwycięstwa. A ta walka odbywa się przy sumowaniu jednostek i rzutach kostkami i tyle. <clears throat> Nic, nic specjalnego, nic, co by mnie porwało. Dlatego pięć i pół. I teraz moja trzecia część oceny, którą dzisiaj sobie dorzucam i ona już będzie w, w trakcie kolejnych recenzji była, będzie, będzie, będzie. Zamieszałem się. <laughs> To informacja o tym, czy ta gra, w tym przypadku Kacper Ryx, będzie miała miejsce w mojej kolekcji gier.
I powiem szczerze, Kacper Ryx nie ma pewnego miejsca w mojej kolekcji. Znaczy, to, to nie jest tak, że on jest na wylocie od razu, tak, idzie na kupkę, jutro sprzedać. W kolekcji zostaje, ale zostaje na takich zasadach, że jeżeli pojawi się szansa, że dzięki niemu zdobędę grę, na której mi zależy, to nie będę po nim płakał. Tak? Spokojnie wymienię go na coś, czego szukam, albo nawet sprzedam, jeżeli za to zdobędę pieniądze, na coś, czego szukam. Więc Kacper Ryx jak na razie w kolekcji zostaje, ale, ale płakać po nim nie będę, jeżeli, jeżeli w jakiś sposób z tej kolekcji wyjedzie. No i to tyle. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu. Dziękuję za to, że mnie oglądacie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale i do zobaczenia następnym razem. Hej!